Siemanko, tu Rudy. Witam Was w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy. Dziś moim gościem będzie wybitny producent, a niektórzy nawet mówią, że taki twórca wielu gwiazd. Robi świetną muzykę, a na pewno wie, jak robić pieniądze i podobno jest bardzo sympatycznym gościem. Będzie nim dziś Donatan.
Sprawdzajcie to, cześć.
Jedziemy. Panie Donatanie, tutaj się nagrywa, więc już tak gadamy służbowo, można powiedzieć.
Tak jest. Ale czujesz ten kwaśny zapach taki tutaj? O! Że nie właśnie.
A ja myłem zęby.
Myślałem, że to ty, ale teraz już czuję, że to nie ty.
Jezus, to od razu to już może <laughs> walić cokolwiek, jak to nie, to jest mnie o połowę lepiej, słuchaj.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć i czołem.
Ja to pana Donatana, nigdy z panem Donatanem nie rozmawiałem, panie Donatanie.
No właśnie, miałeś obawy ponoć, że się nie zmieszczę do twojego wehikułu.
Powiedzmy sobie szczerze, stało się, udało się wcisnąć.
Tak, ale patrz, jak przeważa na tą moją stronę, nie?
Śmieszne. To bardzo dobrze, jak będę ostro hamował, to w twoją po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
Będziemy miażdżyć przeciwników, to na tym to polega. Przeanalizowałem mnóstwo twoich singli, bitów w ogóle. I ty jesteś takim producentem, cholera, który naprawdę ma taki nosek do robienia gwiazd. To mówi się tak, że ty wiesz, gdzieś coś takiego słyszysz i mówisz, to będzie to.
Nie. To działa zupełnie inaczej. To działa tak, że muzyka zawsze powstaje z miłości, z pasji, a dopiero w momencie, kiedy mamy utwór, czyli mamy to wszystko przygotowane, dopiero wtedy mi się włącza myślenie, jak to opakować, bo są dwie różne rzeczy.
Aha.
Jest muzyka i ona jest zawsze z serducha, i jest show biznes, a show biznes jest z głowy.
Aha.
Piotr Czajkowski powiedział kiedyś taką mądrą rzecz, że natchnienie to jest gość, który nie odwiedza leniwych. W związku z czym, jeżeli nie pracujesz, jeżeli nie spędzasz czasu przy pracy, to nigdy nie będzie tak, że masz natchnienie.
Aha. Czyli mogę to rozumieć tak, że ty po prostu dużo produkujesz i czasami po prostu trafia się film i to jest to.
Tak, ja dużo produkuję, ale dużo rzeczy leży w mojej szufladzie, ponieważ ja czerpię ogromną radość z produkcji i to nie muszą być rzeczy, które wychodzą, bo produkuję tak jak filateliści zbierają po prostu znaczki, tak?
Aha.
Czy ktoś zbiera monety, numizmatycy?
Perły sprzedajesz, a resztę sobie kitrasz. I jeszcze perły kitrasz na pewno.
Nie, nawet czasem. I jeszcze perły kitram.
Ja mam taką <laughs> zasadniczą ciekawość, czy ktoś ci odmówił? Bo już nie dodam, że producentem podobno wykonawczym twojej najnowszej płyty będzie Robert Lewandowski, nie? Co jest w ogóle jakimś kosmosem.
Tak. Co śmieszne, w ogóle kiedyś spotkając się z nim w studio, to propozycja de facto wyszła po części od niego stworzenia wspólnego projektu.
Co ty gadasz? A jak wy się spotkaliście w studiu? Że to nie jest tak, że ja nie mam tak, że przychodzę na przykład do studia i spotykam, nie wiem, stary Pierluigi Collina nie przychodzi, Messi też nie, a do ciebie przyszedł Robert Lewandowski i jeszcze ci zaproponował, żeby ty, Donatan, byśmy coś razem smargnęli, bo ja lubię rap.
Znaczy ogólnie Robert bardzo lubi muzykę i nawet ostatnio mieliśmy z nim taką dyskusję, kto więcej muzyki słucha, ja czy on. Doszliśmy do wniosku, że To mniej więcej jest podobnie, tylko że ja słucham słysząc, a on słucha słuchając jako słuchacz po prostu.
Jasne, no. Ale jakbyście spierali się, kto gra więcej w piłkę, to chyba byłoby jasne.
Znaczy Robert jest troszeczkę lepszym piłkarzem ode mnie, a ja troszkę lepszym producentem od niego. W związku średnia, tak, średnia jest tutaj zachowana, tak.
Czy ten związek jest okej? <laughs> To rozumiem. Wiem, że wyszedł, przepraszam, nowy singiel Cleo na twoim bicie. Co więcej, jest taka plota, słuchaj, że ty mówiłeś, nie Cleo, ja nie chcę, ja nie chcę, ale ona podobno cię przekupiła twerkującymi tancerkami.
Tak. Aha. Ja lubię twerk, to prawda, bo twerk mi się kojarzy z muzyką tango. Wizerunkowo twerk jest tak samo dzisiaj postrzegany jako kontrowersyjny taniec jak tango ponad 100 lat temu.
Mhm. Okej.
I tango jak przywędrowało do Europy, to był to lubieżny taniec, taniec seksualny, gdzie mężczyzna z kobietą za blisko i w ogóle cały taniec odnosi się dokładnie do kopulacji.
Za blisko troszkę. Tam kipiało, no nie oszukujmy się, no.
W związku z czym twerk ma bardzo podobne odniesienie dzisiaj. Też jest takim tańcem, który troszeczkę spychany na margines, nie, bo to dupa, bo to to, bo to nie wypada. I mnie ciekawi socjologiczny punkt widzenia jakby i tango, i analogii do twerku, i jak ludzie mają jednak wąsko zaciśnięte horyzonty myślowe, że oni się boją tych rzeczy.
Mhm.
Z tego powodu ja ten twerk lubię, pomijając oczywiście to, że lubię po prostu ładne kobiece dupki, no.
No rozumiem. No jakby chwała panu.
Tak.
<laughs>
Chwała, że kobiece, no. Po prostu.
Zdecydowanie tak, no wiesz. Najbardziej lubię twoje stare rzeczy. Lubię, wiesz, te rzeczy, które są turbokomercyjne, mają setki milionów, ale też bardzo przyjemnie mi się otwiera taki stary futerał, w którym są te numery rapowe, tam na przykład z Mesem lubię parę twoich bitów mega, z Waldkiem Kastą lubię parę numerów, wiesz.
Tak. Tak. Tak.
I to jest mistrzowskie, że ty z Kubańcu zrobiłeś sobie taki klaser, w którym masz komercja? Byłem. Podziemie? Byłem. W zasadzie wsadziłeś gdzieś paluch i gdzieś tam się zaznaczyłeś. No wiadomo, że zaczynając od drogi rapowej, nie?
Tak, tak. Ja bardzo lubię w ogóle muzykę rapową. Uważam, że to jest najbardziej dynamicznie rozwijający się gatunek. Dzisiaj mariaż z popem jego też mi nie przeszkadza. Jestem w ogóle obiema rękami za walkę młodego pokolenia, tak jak jest, obserwujemy walkę starego i młodego pokolenia. Wydaje mi się, że to jest normalna droga do rozwoju muzyki i oczywiście młode pokolenie wygra, jak zwykle w historii.
Bo stary umrze.
Ma pani dziecko?
Mam.
To umrze!
Kumam, o co chodzi, że jakby są ci, którzy nie wyjdą znowu, ty mówisz, znowu grają to samo, robią to samo. Jak się człowiek czasami nie uchyli i nie wpuści powietrza do domu, no to to będzie siedział we własnym bączku.
Dokładnie. Tak. Ale to jest... Ale czujesz ten kwaśny zapach taki tutaj? Ja to absolutnie rozumiem, bo to jest To jest instynkt, mechanizm obronny artystów.
No.
Ja miałbym ten sam mechanizm obronny, jeżeli po Równonocy robiłbym drugą część Równonocy, tak?
No tak, no to miałbyś znowu mniej więcej to, tak, no kumam, o co chodzi.
Miałbym to samo, ale nie czułem.
A mógłbyś spokojnie kuponik wziąć i odciąć.
A mógłbym spokojnie, dokładnie. Miałem propozycję od wydawnictw, od wytwórni, które opiewały na przykład największą taką propozycję, też nigdzie nie mówiłem, miałem na 1,5 miliona złotych
What? Jaki to jest szmal w ogóle, człowieku?
za drugą część Równonocy i nie chciałem tego robić, nie zrobiłem tego po dziś dzień, ponieważ nie uważam, żeby to było dobre dla mnie, tak? Zamiast tego wolałem zrobić z debiutantką, z Cleo, jej cały projekt i być mega szczęśliwy dzisiaj, że ona beze mnie odnosi te sukcesy i funkcjonuje na tym rynku. To jest fajne.
Jest bardzo dużo plotek, ile ty masz szmalu. Bardzo dużo. Jest w ogóle rozstaw szmalu, jaki masz, jest od 2 do 250 trylionów, nie?
Aha.
Czy to jest taki motyw, że moment w życiu, że możesz powiedzieć, że zarobiłeś już tyle, że nie musiałbyś pracować, abstrahując od tego, że jesteś cholernym pracocholikiem, wszyscy to powtarzają, a najgorzej, że ty też. To już jest taki etap, w którym się przyznajesz, to już jest najgorsze.
Aha.
Ja też jestem troszeczkę, ale to...
Tak, ale uważam, że suma uzależnień zawsze się zgadza i lepiej być pracoholikiem niż alkoholikiem, prawda?
O zdecydowanie, o człowieku, święte thanks Lord again, ja nie wiedziałem, że będę tak się cieszył, że Donatan mówi tak, tak, to prawda, absolutnie.
Dokładnie.
Ale nie dam ci uciec od tego szmalu. Jest tak, że mógłbyś usiąść na tyłku, odcinać kuponiasy?
Wiesz co? Nie mam pojęcia, wiesz, bo ja nigdy się nad tym nie zastanawiam. Tak jak mówię, pieniądze dla mnie są taką strefą, która ma mi dać bezpieczeństwo i wolność.
No i za coś trzeba żyć, wiesz, o co chodzi.
Tak, ale ja nie wydaję dużo.
Naprawdę?
Nie. Poza sprzętem muzycznym to ja jestem raczej takim człowiekiem, który, nie wiem, za 1500 miesięcznie żyje.
Jezu, to ty w ogóle autobusem, biedaku, musisz jeździć.
A że przy oknie, a że przodem, a że bokiem, a że nie wiadomo dlaczego.
Wiesz co, nie muszę się dookreślać rzeczami, nie potrzebuję rozbudowywać swojego ego.
Rozumiem.
Ja wiem, że mnie na nie stać.
Ale wychodzi na to, że ty mentalnie jesteś trochę nie z tego pokolenia, ziom.
Czemu?
Mówię na plus, że ty mówisz tak, że w sumie hajs to nie jest taka najważniejsza rzecz, wiesz, no jak zaprosisz...
Nie, to jest ważna rzecz, tylko nie najważniejsza.
Ale nie, mówimy o kreowaniu muzyki, nie?
Aha.
Że to nie trzeba robić dla hajsu, można robić dla przyjemności, że ty to lubisz, że w sumie dużo nie wydajesz, to nic się nie zgadza z dzisiejszymi czasami. Kumasz, o co chodzi? Bo to wszyscy mają teraz parcie, że pieniądze, sława, lajki, pieniądze, sława, lajki.
Wiesz, jak to wygląda? To wygląda tak, że w momencie, jak chcesz osiągnąć te pieniądze i nie wiesz, jak to wygląda, to być może masz to, co mówisz.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy już to osiągasz i wiesz, to wiesz, że to nie jest To tak jak ktoś powiedział, że kiedyś bardzo chciałem mieć Ferrari. Do momentu, aż kupiłem sobie Ferrari, pojeździłem i stwierdziłem, rany, to nie jest w ogóle samochód na polskie drogi, to nie jest moje marzenie, to nie jest najważniejsze. I tak samo jest pewnie z pieniędzmi, z lajkami, z tym wszystkim. Ja już to wszystko miałem, ja już nie miałem, miałem, znowu nie miałem, miałem.
Jezu, ale młyn.
W związku z czym jakby nie jest to dla mnie istotne.
No nie wiem, co powiedzieć, to taka piękna puenta. Słuchaj, Donatan, a czy jak ja bym chciał bit od ciebie, to jest szansa?
No ale ty masz słaby wokal, ale to nie przeszkadza, tak jak sam powiedziałeś, tak?
Dziękuję Państwu bardzo, to był bardzo miły Donatan w programie Jazdy Gwiazdy.
Do zobaczonka.
Więcej to nie przyjdzie.